Cześć, z tej strony Agata Gracka. Jestem dietetyczką kliniczną i specjalistką od kobiecych hormonów, a moją misją w tym podcaście jest pokazać Ci, jak dzięki diecie i stylowi życia możesz odzyskać równowagę hormonalną i czuć się dobrze w swoim ciele. Zapraszam! Rozmawiamy sobie dzisiaj o takim momencie, kiedy stare nawyki już Ci nie służą, a nowe jeszcze nie działają i kiedy kolejny raz masz poczucie, że gdzieś coś utknęło, że jakoś nie widzisz pewnych rzeczy tak, jak być powinny, że w pewnym sensie stare już wiesz, że nie powinno być takie, jakie jest i że tego już nie chcesz robić, ale jeszcze nie wiesz, jak masz zrobić, żeby było inaczej i jak wywołać tą zmianę, którą chciałabyś, żeby się wydarzyła, nawet gdy już wiesz, jaka to powinna być zmiana. Niekoniecznie zawsze to działanie idzie w parze z tym, że wiemy, że już czegoś nie chcemy. Więc troszkę dzisiaj o tym poczuciu utknięcia i o tym, co możesz z tym zrobić i jak spróbować do tego podejść i czemu się poprzyglądać. Czy to w temacie swoich nawyków i diety, kiedy na przykład nie umiesz przestać jeść słodyczy, nie umiesz przestać chodzić wcześniej spać, nie umiesz przestać scrollować, a wiesz, że nie jest to dla ciebie dobre. Czy to z brakiem ruchu i takim nie chce mi się, chociaż wiesz, że powinnaś się ruszać, wiesz, że lepiej się czujesz, kiedy się ruszasz, ty to wszystko wiesz, ale nie potrafisz tego zmienić, nawet jeśli wiesz, że to nie jest dla ciebie dobre i to ci nie służy. Czy z takim poczuciem, kurczę, tyle robię, a efektów nie ma i też masz tutaj takie poczucie utknięcia, że tyle właśnie wysiłków to wkładasz i wiesz, że no coś trzeba by tu zmienić, ale niekoniecznie wiesz jak i co. Czasem wiesz co, a czasem nie wiesz co. I to też jest problem. Czy z jakimkolwiek innym tematem. Ja też będę tu na pewno wplatać szczegóły właśnie, czy przykłady z mojej relacji, w której czułam, że utknęłam, a niekoniecznie chciałam to zmieniać. I myślę, że główna rzecz, którą chciałabym na samym początku tutaj właśnie Ci zajawić, to poprzyglądaj się, co Ty na tym zyskujesz, że jesteś w tym, w czym jesteś, że wiesz, że to stare jest takie, jakie jest i jest niespecjalnie dobre dla ciebie, ale nie potrafisz tego zmienić, ale nie potrafisz wyjść z tego schematu i nie potrafisz sięgnąć po nowe. Poprzyglądaj się, co ci to daje. Bo ja właśnie kilka miesięcy temu poczułam, jak bardzo mocno utknęłam i nałożyłam sobie takie klapki na oczy, żeby tego nie widzieć. Przez lata, jak nie, może nawet lata, miesiące na pewno, miałam te klapki na oczach i czułam jakiś ścisk gdzieś, czułam, że jestem cały czas napięta, że coś się dzieje z moim ciałem. Chodziłam po fizjoterapeutach, żeby pomogli mi poradzić sobie na przykład z tym bólem i tym ciężarem, który czułam, ale nie chciałam widzieć tego, co jest pod spodem, tej realnej jakby przyczyny tego, co powoduje u mnie takie duże napięcie i ciśnienie.
I to było dla mnie jak obudzenie się z takiego koszmaru, zlana po prostu potem od stóp do głów. I my sami się troszkę wpędzamy w takie koszmary, ale to nie mówię ci tego, żebyś teraz sobie to wypominała i była na siebie zła, tylko nasz mózg i ciało dokładnie tak działają, że zawsze wybierają znane zamiast lepszego, nowego, bo to znane, nawet jak nie do końca idealne i nie do końca ci służące, to jest bezpieczne. I robienie czegoś nowego zawsze kojarzy się z ryzykiem, niebezpieczeństwem i twoje ciało tak to niestety rozumie, twój mózg też i będzie ci cały czas pomagać wybierać to, co znane, bezpieczne, bo takie są naturalne mechanizmy. Ale wiedząc o tym, możesz troszkę próbować inaczej na to spojrzeć i delikatnie, w bezpieczny nadal sposób próbować wprowadzić jakąś zmianę. No ale jakby kluczowe jest w tym wszystkim to, że robiąc to samo, nie dojdziesz do innego rezultatu. I trzeba zaakceptować, że nowe zawsze będzie troszkę niebezpieczne i zawsze będzie troszkę niepewne i nie od początku będzie łatwe i przyjemne. I cholernie trudno jest to zaakceptować, moim zdaniem. Mi cholernie trudno jest to zaakceptować, że chcę czegoś innego, ale niekoniecznie potrafię, że to, że chcę czegoś nowego, to niekoniecznie wiem, jak tam będzie, czy to będzie fajne, czy to naprawdę tego chcę, bo dopiero przekonam się tak naprawdę, gdy tam będę, czy naprawdę tego chciałam, czy może jednak chodziło mi o coś innego, ale jeszcze tego dzisiaj nie wiem. I jest tu masa pytań, które można by sobie zadać, ale nie chcę dzisiaj wchodzić w jakieś rozważania filozoficzne, bo nie o tym jest ten podcast. Chciałabym tylko uświadomić Ci, że nowe nawyki, nawet to niejedzenie słodyczy, ruszanie się albo robienie czegoś z efektami, ale w inny sposób niż dotychczas robiłaś i nie ciśnięcie tak mocno, to jest trudne i to jest nieznane i to jest coś, gdzie musisz często puścić kontrolę i skupić się na tym, co małego możesz tutaj wybrać, nawet jeśli to nie będzie idealny jeszcze wybór docelowy. I różnica jest między tym też realnym nie mogę czegoś zmienić, a wygodnym nie chce mi się. I przyglądaj się temu, bo możesz naprawdę powoli, powoli wybierać troszkę inaczej. I ja dzisiaj właśnie tak do tego podchodzę w całej mojej takiej zmianie życiowej, w całej zmianie, która się we mnie wydarza, w moich relacjach, w moich nawykach, w moim życiu, że powoli, codziennie, pomału wybieram inaczej. I działam troszkę z taką myślą i intencją. Bardzo często zadaję sobie to jedno pytanie, jak ja chcę, żeby naprawdę moje życie wyglądało. Co robi, co wybiera, czego nie robi ta nowa Agata. I właśnie czym się różni to życie tej nowej Agaty od tego, którą obecnie Agatą jestem. I czasem jest tak, że co tydzień te odpowiedzi będą zupełnie inne, bo już się coś zmienia i już się coś tutaj troszkę transformuje. Więc zachęcam cię, żebyś sobie to pytanie, jak chcę właśnie, żeby naprawdę moje życie wyglądało, co robi, czego nie robi, co wybiera, czego nie wybiera, co mówi, czego nie mówi, ta nowa wersja ciebie, żebyś naprawdę się nad tym zastanowiła, bo jeśli weźmiemy sobie na tapetę na przykład temat nie scrollowania, czy ogólnie zadbania o sen, o higienę snu, no to domyślam się, że dużo zmian przed tobą, jeśli obecnie masz taki problem, ale jeśli dzisiaj zastanowisz się, co robi ta nowa wersja ciebie i co wybiera ta nowa wersja ciebie i dlaczego, to pewnie będzie to wybranie tego, żeby na przykład poczytać książkę, zanim pójdzie spać, albo zrobić sobie jakąś wieczorną rutynę i nie wiem, skincare 10 etapów, albo jeszcze coś innego i odłożenie telefonu w innym pokoju na przykład. No i okej, może dzisiaj nie będziesz jeszcze w stanie wdrożyć tych wszystkich kroków, ale już wiesz, czego nie robi ta nowa wersja ciebie, czyli ta nowa wersja ciebie nie zabiera telefonu do sypialni i ta nowa wersja ciebie nie scrolluje przed snem, bo ważne jest dla niej zdrowie, bo chciałaby się wyspać, bo chciałaby zadbać o ten sen i wspierać swoje zdrowie hormonalne na przykład. Bo chodzi tutaj o coś takiego, żeby zaczęła się wytwarzać w tobie taka twoja nowa tożsamość tak naprawdę, która nie pyta, co ja mam zrobić, tylko kim chcę być, jak żyje ta osoba, właśnie jakie wybory dokonuje i dlaczego. Żebyś zastanowiła się nad tym, jakie są twoje wartości, które pod tym stoją. Twoje zdrowie może być tą wartością, może dobra relacja, może to, żeby właśnie nie mieć takiego poczucia, że frustracji, że dużo robisz, a niewiele to zmienia, żeby mieć poczucie dobrze wykorzystanego czasu, żeby być efektywną w życiu, czy może masz jeszcze inne cele i inne wartości. Ale żebyś zastanawiała się częściej właśnie, kim chcę być, a niekoniecznie co mam zrobić. Bo jeśli naprawdę zastanowisz się, jak ta nowa wersja ciebie, nawet bardzo odległa, jak wygląda jej życie, to o wiele łatwiej będzie ci wczuć się w to, że naprawdę chciałabyś się tak poczuć i o wiele łatwiej będzie ci też zastanowić się nad tym, co realnie możesz zrobić i co dzisiaj małymi krokami po prostu cię do tego przybliży. Ale mówiłam też o ukrytych korzyściach w ogóle z takiego utknięcia i wybierania po staremu. I wyobraźmy sobie właśnie parę przykładów. Jeśli na przykład jesz codziennie albo co drugi dzień, albo nie wiem, raz w tygodniu słodycze, chipsy, jesz całą tabliczkę czekolady na przykład, to co ci to daje? Jaka jest twoja korzyść z tej sytuacji? Masz na przykład szybki sposób na swoje emocje, bo pewnie coś tutaj się dzieje i często takie zachcianki to jest po prostu taki głód emocjonalny, którego nie da się zaspokoić tą czekoladą i ona tak naprawdę nic nie zmienia, ale masz wtedy pewien komfort pod tytułem nie muszę się starać i łatwiej jest sięgnąć po tą czekoladę, niż realnie przyjrzeć się, co to za emocje, skąd one się wzięły, co je spowodowało i wytrwać w ogóle trud szukania innych rozwiązań, które nie zawsze od początku działają. Więc możesz mieć korzyść z tego, że jesz codziennie te słodycze, czy chipsy, czy jakiekolwiek inne rzeczy sobie tutaj wpiszesz.
Pod postacią tego, że masz szybki sposób na swoje emocje, którego, no nie ukrywajmy, praca nad emocjami nie da ci takiego szybkiego rozwiązania. I najpewniej zajmie ci to tygodnie, jak czasem dłużej, żeby rzeczywiście twoje sposoby nowe miały szansę zadziałać. I co wtedy? Jak sobie teraz poradzić z tym zalewem emocji? To jest trudne. Więc to jest twoja korzyść, że okej, nie musisz się za bardzo starać, masz coś, co działa, nie? Niekoniecznie jest to dla ciebie dobre, że to wybierasz, ale masz coś, co działa. I dopóki nie przyjrzysz się tym emocjom, no to najpewniej nie będzie tak prosto też popracować nad tym nawykiem i go zmienić. Druga rzecz to na przykład idąc po to, co nowe, nie wiem, zmieniając pracę, która ci nie służy, która wymaga od ciebie nadgodzin, nocek albo jeszcze innych rzeczy, która jest bardzo stresująca, bardzo odpowiedzialna i w której czujesz, że nie dajesz sobie rady ze stresem, albo na przykład zmieniając związek, relację na inną, to nigdy nie masz gwarancji, że to, co wybierzesz, będzie lepsze niż to, w czym już jesteś. I zawsze możesz mieć takie poczucie, ta praca jest wystarczająco dobra, ta relacja jest wystarczająco dobra. I niestety ryzyko jest takie, że może się nie udać, że jeśli będziesz coś zmieniać w swoim życiu, to może się nie udać i możesz wylądować w jeszcze gorszym miejscu niż byłaś. No, ale też druga strona jest taka, że nie zmieniając niczego, okej, nie ryzykujesz porażki i zmierzenia się z tym, że się nie uda, ale też tkwisz w życiu byle jako. I ja właśnie w takim miejscu się w tym roku ocknęłam, że nie zmieniałam mojego związku i mojej relacji przez wiele lat, bo miałam też poczucie, że tak, no nie wiem, czy będzie coś lepszego, że <laughs> mam poczucie, że to jest wystarczająco dobre. I no można tak tkwić, nie ryzykować żadnej porażki, nie mierzyć się z tym, że może się nie udać, ale można też wtedy żyć bardzo byle jako i mieć bardzo duże poczucie zmarnowanego swojego czasu, potencjału, zmarnowania czasu drugiej osoby i mieć poczucie, że po prostu nie żyje się w pełni tak, jak mogłoby być. I nie wiem, może obudzę się kiedyś w punkcie, że stwierdzę, że dobra, jednak w ogóle nie ma sensu niczego zmieniać. Nie sądzę, że się obudzę w takim punkcie, bo mimo wszystko każdy nowy etap i każdy raz, jak w swoim życiu jednak poszłam po jakieś nowe, zmieniając coś, to udawało się to jednak zmienić na lepsze. Nie zawsze od razu, ale jednak udawało się zwykle dzięki mojej wytrwałości, dzięki mojej determinacji i temu, że naprawdę bardzo wierzę w siebie i wierzę, że zasługuję na coś lepszego, to naprawdę wierzę, że też to lepsze przyjdzie, tylko nie zawsze od razu i czasem potrzebuje mnie to jeszcze przeciorać w różne sposoby, zanim do tego lepszego się dojdzie. No i jakby jeszcze jeden taki aspekt mi przychodzi do głowy, jaką możesz mieć korzyść z tego utknięcia, no to w pewnym sensie masz wymówkę. Możesz robić z siebie ofiarę, inni ci współczują, możesz mówić, że nic się nie da tu zrobić, że jesteś zepsuta i zdejmujesz z siebie trochę odpowiedzialność w ten sposób.
To jest to wygodne, bo zwyczajnie problem jest większy niż ty, nie dotyczy ciebie, ty nie jesteś tutaj w niczym winna, ale abstrahując od tego, nie jesteś winna, okej, pamiętajmy o tym, tylko chodzi mi o to, że staje się to taką twoją wymówką i sposobem, w który możesz sobie z tym radzić i jeszcze uzyskiwać wsparcie od innych ludzi, współczucie, empatię i brać troszkę tutaj uwagi takiej czy bliskości innych ludzi, którzy w ten sposób cię wspierają. I okej, nie ma nic złego w żadnym z tych mechanizmów, dopóki czujesz, że one działają i dopóki jest ci w tym dobrze, nie? I no, pozostając w tym, co znane, jest jedynie taka ryzyka, że to ci nie służy i że to też jest trudne, bo jesteś ciągle sobą rozczarowana, jesteś ciągle zmęczona, jesteś ciągle sfrustrowana. Przekłada się to na jakość twojego życia, na twoje relacje, na to, że jesteś bardziej drażliwa, że łatwiej popadasz w jakieś wahania nastrojów i jesteś nieprzyjemna dla partnera czy dla siebie samej. Że przez tą frustrację, rozczarowanie twoje ciało cierpi, kumuluje więcej napięć, wybierasz jeszcze gorsze rzeczy i częściej ta czekolada czy te chipsy będą wjeżdżać, bo więcej będzie jeszcze tych emocji trudnych typu rozczarowanie, frustracja, lęk o przyszłość. I to też jest trudne, więc warto to zauważyć, że okej, wyjście po coś nowego jest szalenie trudne i staranie się, zmienianie czegoś jest szalenie trudne, nie ma ryzyka, jest ryzyko właśnie i nie ma gwarancji, że będzie lepiej, ale to, w czym jesteś, też jest trudne i to też ma dla ciebie masę rzeczy, które są szalenie, szalenie wymagające. Więc okej, zmiana z jednej strony jest trudna i tutaj wszystkie wzorce, stare nawyki głośno, głośno krzyczą i często cię zawracają na każdym kroku. Nawet jak już przez tydzień będziesz się trzymać w ogóle nowych nawyków i będziesz zen, nową wersją siebie, to często potem w gorszej chwili wrócisz do starego, jak automat. I tak to działa i warto też zaakceptować, że tak właśnie może być. I potem tylko kluczem jest, tylko, skreślę cudzysłów, że tylko, kluczem jest powrót do tego, co chcesz, aby pozostało w twoim życiu. Poddawanie się jakby temu staremu, życie na autopilocie, czy wybieranie właśnie w zgodzie ze swoimi wartościami, zdrowiem, szczęściem, dobrem swojego ciała, swojego związku, swojego życia. Czy najlepsze będzie dla finansów pozostanie w tej pracy, czy pozostanie w tej pracy będzie najlepsze dla twojego zdrowia, czy pozostanie w tym związku będzie dobre dla ciebie i twojej przyszłości, czy przyszłości tej drugiej osoby, czy jedzenie tych chipsów na kanapie co piątek wieczór jest dobrym pomysłem i służy twojemu zdrowiu i twoim celom, czy może właśnie to scrollowanie wieczorem naprawdę czemuś służy.
Włącz po prostu świadomość, przyglądanie się temu, obserwowanie tego takim, jakie to jest i nie udawaj, że to jest tylko trudne i że ty już tak masz. I nie rób z tego po prostu takiej wygodnej wymówki, bo to stare chce cię ochronić. I tak jak już mówiłam, twoje ciało i mózg właśnie tak wybiera, że to znane jest bezpieczne, a wszystko co nowe kojarzy się z ryzykiem. No i cóż, i chciałabym tutaj dotrzeć do takiego podsumowania, sedna, przypomnieć Ci o tym, co najważniejsze w tym podcaście, w tym odcinku. Po pierwsze właśnie, żebyś była dla siebie łagodna, żebyś zaczęła w ogóle od pytania, jaka jest ta nowa twoja taka tożsamość, jak widzisz tą przyszłość, kim ty chcesz być i co ta nowa wersja ciebie robi, a czego nie robi. I jak powolutku, powolutku, małymi krokami możesz się do tego zbliżać, nie wymagając od razu od siebie, że staniesz od razu w tych nowych butach, bo to się najpewniej nie wydarzy. Żebyś była właśnie taka bardziej łagodna niż zdyscyplinowana tylko i wyłącznie i że czasem właśnie trzeba mniej cisnąć, cofnąć się troszkę do środka, a więcej właśnie wybaczać sobie i mniej było, żeby mniej było takiej presji w tym. Bo taka zmiana od jutra wszystko w ogóle inaczej i od jutra na 100% najczęściej kończy się fiaskiem, bo jest to właśnie za duże. I twoje ciało całe będzie tutaj sabotować też ten proces, bo to będzie za duże i za trudne i zbyt niebezpieczne. Więc będziesz łatwo wracać do starych schematów wtedy, jeśli będziesz po prostu robić sobie takie wielkie rewolucje. Też żebyś pamiętała, żeby nie porównywać się z innymi, bo to jeszcze bardziej będzie potęgować twoje utknięcie i jeszcze bardziej będzie ci to wpędzać w to poczucie, że jesteś do dupy, do bani i że jesteś zepsuta, bo ty masz swoje tempo, ty masz swoje wyzwania. Nigdy nie wiesz, jakie wyzwania ma ta osoba i jak dokładnie wygląda sytuacja tej osoby. Nawet jeśli jest to twoja bliska przyjaciółka, to nikt nigdy nie mówi 100%, nie pokazuje 100% swojego życia i 100% swojej rzeczywistości. A już na pewno ludzie z internetu nie są dla ciebie takim lustrem i kimś, kto może tutaj być dla ciebie dobrym źródłem do porównania. Więc naprawdę pomyśl o tym, jakie ty masz korzyści z tego, że jesteś w tym utknięciu. Jakie korzyści są z tego, że nic się nie zmienia. Jakie są korzyści z tym, że wybierasz to, co wybierasz dzisiaj i że nie udaje ci się zmienić, mimo że tak długo już próbujesz. Jaka jest właśnie tutaj ta twoja korzyść i te plusy, co zyskujesz na tym, bo zrozumienie tego też pomoże ci łatwiej nad tym pracować, gdy zobaczysz realnie, jak wygląda ta sytuacja. No i pamiętaj, że jakby i jedno, i drugie jest trudne, nie? I ta zmiana jest szalenie trudna, ale to, w czym tkwisz, też jest trudne i to też wcale nie jest takie wygodne i łatwe, tylko twoje ciało całe pomaga ci wytrwać w tym, co łatwe i wygodne i co jest, bo zmiana jest po prostu bardzo niebezpieczna i trudna. <laughs> Więc bądź dla siebie łagodna, Pomyśl o tej wizji swojej przyszłości, jak chciałabyś, żeby wyglądała i jak możesz małymi, małymi kroczkami powoli zbliżać się do tej kobiety, którą chcesz się stać. Trzymam kciuki. Oczywiście, jeśli chcesz się podzielić ze mną swoimi wnioskami albo swoimi rozkminkami, co tutaj odkryłaś, jakie ty korzyści masz ze swojej sytuacji, jestem bardzo ciekawa. Daj znać koniecznie, odezwij się do mnie na Instagramie albo napisz do mnie maila. Wszystkie kontakty i namiary znajdziesz zawsze w opisie tego odcinka. Trzymaj się ciepło, miłego dnia, cześć!